Także siemano, ja jestem ERROR, witajcie już w którymś tam odcinku, który mi się nie chce liczyć, pewnie jest dziesiąty. I na wstępie chciałem powiedzieć, że są upały i już to wiecie, tak, trzeba się nawadniać. Yy, No i w dzisiejszym odcinku będziemy w sumie nic takiego ciekawego robić, będziemy sobie tylko przejmować posterunki. Może kogoś to ciekawi, może nie, trudno, ja i tak to nagram, mam to w dupie i tyle. Tyle słowem wstępu, przechodzimy do gry. Dobra, no to zrobimy sobie posterunki po kolei. Myślę, że Cardle View. Zaczniemy właśnie od tego posterunka. Posterunku. To? Nie, nie wiem, o co chodzi. Fragment przeszłości. Porozmawiaj z Bakiem. Aha, czyli po prostu mamy porozmawiać z jakimś Bakiem. Okej. I na pewno nie jest to ten od samochodu. Hi, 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 hi. Sorry, musiałem to zrobić. Dobra. To ruszamy do tego posterunku. Mam go zaznaczonego tak. Więc widzimy się, jak już dotrę na miejsce. Kurwo jebana, musi się cisnąć teraz. Szybciej, kurwa, nie mam czasu. Hiro Hazaka Jump! Bang. Dzisiaj mi kurwa humor niesamowicie doskwiera i dopisuje, więc sorry, jak będę zachowywał się głupkowato. O kurwa. Musimy tutaj polecieć. Nie, nie, nie widzisz mnie, nie widzisz mnie, nie widzisz mnie. Wyjebane na mnie masz. Ha, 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 i dobrze, kurwa. Dobra. Fajnie, że od krzaków, ale no niestety. Dobra. Co my tu mamy? Zwierzątko jakieś. O. Jakiś snajper? Nie. Kilku ludzi tutaj mamy. Wątpię, że to pięciu osobników. Tak to ujmę. Ale proszę, pieski, puszczam was wolno. Aj, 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 aj. Pum, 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 pum. Pararara. Kurwa! Nie trafiłem. Ja pierdolę, chuj z tym. O ty chuju skisły i obwisły. No i chuj, posiłki. Pierwszy posterunek i już posiłki. Pierdolę. O.
Fajnie, że te postacie się rozmywają jak z ogień. Kurwa, wybuchnie mi mój Mercedes afrykański, piękny, amerykański. Kurwa, poddaj się! Ale mam energię, kurwa, rozpierdoliłbym każdego, ni. Chodźcie tu. Ostatni został. No i tyle. Jeszcze samochód wybuchł po drodze. Dobra, całą amunicję mi zeżarło. Banany! Całą amunicję mi zeżarło z karabinu. Tak więc idę uzupełnić zapasy i lecimy z kolejnymi posterunkami. Towary ekskluzywne. Banany i browary. Na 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 na. Banany Prutas. Po nich rośnie. E, ruszamy dalej do innych posterunków. Tym razem wypadałoby ten odwiedzić, więc w tym wypadku musimy na bramę świątyń, świątynną się udać. Punkt nad klifem, okej. I jak zwykle zapomniałem sobie dokupić kamizelki kuloodpornej, ale to już jest standard u mnie. E, dobra, jest samochodzik i ruszamy na posterunek nad klifem, czy jak, jakoś tak. Wow, zapomniałem, zamyśliłem się trochę i zapomniałem, że to tutaj zaraz jest. U góry. A w sumie mogę podjechać, bo to jest u góry, ale dobra. Mniejsza z tym. Tutaj mają jakieś alarmy, a ja oczywiście nic tutaj nie mam wyciszone, wyciszonego, że tak to ujmę, mam tylko snajperkę. O ty kurwo, jak się wystraszyłem, ja pierdolę.
Fucking rebels. Let them keep this shithole.
Dobra. Zaznaczmy sobie ich. O, tam u góry jeszcze jest jakiś koleś. Dobra. Ruszajmy tutaj.
What was that sound?
<clears throat> Tu jest jeden koleś. No nie, on teraz będzie schodził. Dobra, to zrobimy mu eliminację.
Sweating like a pig.
Dobra, idzie, idź, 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 już. Dobra, dziękuję. O, są tu jeszcze jacyś ludzie?
Fucking bugs.
Chyba nie. Ale nie jestem pewien. Nie, lepiej tego nie, bo tam jest niedźwiedź. Niedźwiedź. Lepiej tego nie robić.
Cold beer. Yeah, that'd be nice.
Dwóch tam jest. O ty kurwo. Tylko że on pewnie ruszy na mnie zaraz. O kurwa. Oni, oni. A! Dobra. On tutaj wchodzi. Chyba. Czy mi się wydaje. Jest tutaj. <clears throat> To może spróbujmy zestrzelić go jakoś. O, może lepiej tamtego. Zamknij dupę! Przepuść mnie. Dobra. Okej. Idź, niedźwiadku. Zajeb go. O, żeby mnie nie wykrył. Yeah, motherfucker. Także kolejny posterunek już mamy. Odblokowany, tysiąc pięćset, bez wykrycia. Uff. Uff, trochę stresu, ale nie zaszkodzi nam to za bardzo. Tu jeszcze amunicja gdzieś chyba była, nie? To tam tak te punto gazuje, kurwa. Dobra, wejdźmy do środka i zobaczmy, co tutaj się znajduje ciekawego. Medkit, przyda się. Pamiętne papierosy, jakieś inne gówno. E, ja sobie kupię... O, przepraszam. Się odbija trochę. Kupię sobie kamizeleczkę. E, I tyle. Teraz odblokujmy sobie kartę pamięci. Joint. dwieście pięćdziesiąt dolarów. Dobra. Nieudany patent leku jeden. Dane dotyczące wielu nowych związków chemicznych, które nie uzyskały akceptacji F D A lub Europejskiej Agencji Leków, są wielce obiecujące. Większość cechuje się wysokim stopniem uzależnienia, musimy jednak zmniejszyć efekty uboczne. Jeden z związków powoduje na przykład wydalanie kałopodobnej substancji z dróg moczowych. Dalsze testy są w toku. Ja pierdolę, współczuję osobom, którzy zażyli, kurwa, gówno. To dosłownie, bo srają siurem na przykład, więc pojebane. Ale dobra, ruszamy dalej. Jeszcze sobie tylko skrzyneczkę jedną wezmę, otworzę i ruszamy dalej. Gdzie ona jest?
Po tej stronie chyba. Tak. Coś tam warczy na mnie. Panie, zatrzymaj się pan! Dobra. Spierdalaj, dzięki. Chodźcie. Muszę wyłączyć te rapsy, sorry, ale... Przestań beatboxować, bo mi zaraz znowu jakieś prawa autorskie wyskoczą, kurwa. Skakuj. Mamy misję do wykonania. No kurwa mać! Pierdolił mi się, kurwa, do tego. Pod koła mi się wpierdolił, no co ja mam zrobić, kurwa? Widzieliście to zresztą wszyscy. Teraz strzelają w nas. O kurwa, to mam przejebane. Już nie żyję. Ja już tutaj nie mam życia. Muszę wypierdalać. Kurwa, zamknij ryj, proszę mi nic nie robić. Muszę go zabić niestety, no. O kurwa. O kurwa. O kurwa! O kurwa. O jasna dupa, co to jest? Kantalupa, chuj wie, rymuje, kurwa, freestyluje. Jestem sobie leśny chłop. Rozpierdalam tutaj ludzi. Kurwa, zaraz posiłki przyjadą. Co to? Przez ziemię, fajnie, przez ziemię, kurwa. Po pleckach, kurwa. No nie, kurwa! Pierdolę ich między cyce, kurwa. No niestety tego z rakiet musiałem zajebać. Tego też muszę. O! Cóż za emocje, kurwa. Się tak spociłem, kurwa. A, snajper, kurwa! Dupa jebana. Odbyt. No nic, nic dziwnego, że dupa jest jebana w odbyt, no bo w co innego.
A, jabadabadu! No nie, coś się tu zrespiło. Wrogowie kolejni. Dobra, dziesięć expa. Muszę teraz snajperkę. Kurwa, kurwa, dupa, chuj w piździe, kurwa. Ja pierdolę. To jest do zrobienia, ale jest mega trudne. Dobra, jest jeden snajper. O ty chuju, kurwa, mać. Ja pierdolę, co tu się dzieje, kurwa mać. Przeklinam jak skurwysyn. Ale są takie emocje. Nie wiem, gdzie strzelam, ale w kogoś lub w coś strzelam. W razie co mamy tutaj ten samochód. Możemy ich rozpieprzyć tym samochodem w razie co. O kurwa, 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 dupa, chuj. Nie, nie. Strzel se kurwo w drzewo. Woo! Za kasztanowiec. Co to jest? Dobra. Ja pierdolę, kurwa no! Gdybym miał więcej medkitów. Gdzie my jesteśmy? Zaraz obok obozu. Dobra. Wow! Czyli tutaj. Kurwa, ile snajperów, to jest jakiś obóz snajperski. To dlatego mnie wyhaczyli tak szybko i mnie ten, rozjebali. Ja pierdolę, jeszcze coś jedzie. Idź, kurwa. Idź sobie, wcale nie widziałeś Jasona Brodiego. Pod moim kierownictwem. Dobra, z racji z tego, że jest tu trochę wyżej, to możemy sobie użyć snajperki. Jest tu ktoś lub coś do oznaczenia? Na razie chyba nie. Dobra, to zdejmę tego z góry.
A najpierw musimy tego. Teraz tego. O kurwa. Chuj, nawet jak nas wykryją, ja mam wypierdolone jaja. Dobra. Wow, tutaj gdzieś jest. O kurwa. Ajajajajajajajaj. Dobra. One shot, one kill. Dobra. Dobra. Gdzie ty jesteś? Dobra, jest. Uff, pięćset pięćdziesiąt expa mam nadzieję, że będzie. A jednak tysiąc pięćset! Bez wykrycia. Nice. O, i punkt umiejętności. To, co tygryski lubią najbardziej. Dobra, no tutaj są jeszcze jakieś skrzyneczki, jakieś duperele, śmieci, gówno, dupa, chuj, cycki, ale idę sobie tutaj. O, proszę bardzo. Mamy tu jeszcze jakiś ten laptop? Nie? Okej. Sprzedajmy sobie to gówno. Okej, amunicję sobie dokupię. I dokupię sobie to. I tak ze trzy medkity. Aha, aha, czyli wyjebało mnie z gry, także widzimy się już za chwilę po przerwie. Dobra, także już powróciłem do gry, ten telefon już był wcześniej. Zapisało się, super. Jestem kurwa w niebo wzięty. Już drugi raz w ogóle mi wypierdala Far Cry'a trójkę. Co to kurwa było? Co się stało się? Także dobra, lecimy tym razem do stare kopalnie. Mamy blisko do tego. Ale jednak wóz by się jakiś przydał. I właśnie... Jak ja dziwnie skoczyłem. Ale dobra. I właśnie pojedziemy sobie buggy.
Buggy to szybki samochód terenowy używany początkowo przez bogatszych mieszkańców w czasie wycieczek krajo-, krajoznawczych. Czasem podziwianie widoku, yy, wi-, podziwiane widoki zostały wzbogacone o truchła bogatszych mieszkańców. Te lekkie samochody sprawdzają się doskonale w najmniej przejezdnych partiach wyspy. Także, kurwa, wyłącz tą piosenkę! Prawa autorskie mnie zjedzą. Dobra, także jedziemy do posterunku, który jest zaraz, więc w sumie cięcia nie będę robił. A! Trochę przylagowało, ale udało mi się ich zapierdolić. Dostali kopa na czambo, czamboret. A, tutaj zaraz. Hmm. Dobra, mam pomysł. Kurwa, gra mi się coś zawiesza. A mam pomysł, jak się ich poz-, pozbędę. Tutaj sobie zaparkuję. Nie, proszę cię, nie! Dobra. Two shot, two kill. Dobra, to tutaj może być jakiś snajper. Ale mi tnie dzisiaj trochę coś. Ten Far Cry. Uuu! Aj chuj, dobra. Dobra. Nie bij mnie, proszę cię. Kurwa, jebana i posiłki jeszcze, no. No kurwa. Za pierwszym razem go trafiłem. A! A! O kurwa. Jeszcze jakiś pies tutaj. Dobra, już nie ma go. Gdzie ten snajper jest? Jakiś snajper jest chyba, nie? Jestem jak Rambo. Tylko że on miał L K M, czyli lekki karabin maszynowy. Albo C K M, czyli ciężki... Nie, chociaż nie, C K M się zazwyczaj na statywach ustawia. L K M też. Dobra. Jeszcze ktoś został? Kurwa! Choju jebane, no kurwa mać jebana go w pizdę wyruchana przez bażanta. O! Dobra, powiem wam tyle, pierdolę, to robię na głośno.
Wpierdalam się w nich jak kurwa. Dzik w, dzik w truskawki albo arbuzy. O wy chuje kasztany. Jest. Dobra. Chodźcie tu, kurwy jebane. Dobra. Kasztaniarze, kurwa. Jebani. Nie, no kurwa, to jest niemożliwe. To jest niemożliwe po prostu, nie? Jeszcze leków nie mam, kurwa, żadnych. Tylko taśmę. Bo nie kupiłem nic. Jebaki leśne, kurwa, flary wszędzie wydmuchują. Uuu! Mm. Cholera. No właśnie, na ekranie wczytywania wyświetliło się cholera i kurwa mam brak mi słów. Jeszcze to tak kurwa zacina. Zacina to i kurwa każdy ma w piździe tą serię z Far Cry'a, ale robię to dla siebie i chuj. Zamknij dupę, kurwo jebana ty. Radź tu z dilda kopa. Daj mi snajpera. Masz kurwa z dilda kopa. U, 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 u. Dobra. Snajperów już mamy zdjętych. Gdzie on jest? Gdzie te psy są? Dobra, chuj z tym. A, jeszcze jeden jest, dobra. Myślałem, że kierowcę rozjebałem. Jednak nie. From the west? Gdzie jest west? Tu? Nie, nie wiem kurwa, nie ma kompasu. O kurwa. Trochę ich się tu natworzyło. Dobra. Kolejni? Dobra, bo mnie te psy zaczęły wkurwiać. No ja pierdolę, no.
Dobra. Zamknij, kurwo, dupę. Ło, ja pierdolę. O! O! I to się kurwa rozumie, to się szanuje. pięćset expa, ale kurwa tak trudno i ciężko było, że ja pierdolę. <clears throat> Dobra. Zamknij dupę z tą muzyką. Pojedźmy sobie tutaj do tego obozu, oboziku. Kurwa, odsuń się, bo nie chcę was rozjechać. Nie chcę was rozjechać.
To continue on the path of the warrior, you should take
Dupę zamknij.
Got the bullets.
A pierdolę to. Pierdolę tą panterę. Dobra. Weźmy sobie to. Weźmy sobie to.
There's still more to do.
Sprzedajmy sobie rupiecie. No nic tutaj nie mamy w sumie. Mm, dobra, amunicja.
Take it.
I przeczytajmy sobie, co tutaj znajdziemy w ogóle.
Scum.
Piwka do mety i tak dalej. dwieście pięćdziesiąt dolarów. Dobra. Nieudany patent leku dwa. Inwestycja w doświadczalne narkotyki wojskowe jest nieprzerwanym pasmem porażek. Wszystkie związki powodujące poważne zaburzenia psychiczne, cała partia uczestników testów i trójka naszych ludzi zginęła. Kiedy okazało się, że jedna z substancji zawiera genetycznie zmodyfikowaną ebolę Zaire. Hmm. Pozostałe materiały powinny zostać spalone lub sprzedane ekstremistom jako broń chemiczna. O kurwa. To nieźle. Grubo się tam bawią. Lekarzyki, doktorynki i tak dalej. E, dobra. Zobaczmy sobie. O, mamy cztery umiejętności. Cztery punkty umiejętności. To ekspert od broni zwiększa celność przy strzałach niemierzoną. No, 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 okej. Wezmę sobie to. E, tutaj mamy serię eliminacji. Mikstury lecznicze przywracają sześć własnego zdrowia. E, mistrz slalomu wykonuje manewry pojazdami, dzięki czemu zredukujesz ich uszkodzenia. Dobra, weźmy sobie serię eliminacji.
O. I dobre. Co to jest? Eliminacja granatem. Wyciągnij zawleczkę z granatu przeciwnika i wepchnij go w grupę znajdujących się w pobliżu wrogów. O. Dobra. Tutaj mamy szybka zmiana. Mierz szybciej za pomocą i szybciej zmieniaj broń. Yy, co to jest? Bez śladów. A, to już mam. Szybka zmiana. Yy, sokole oko. Yy, wezmę sobie nie to z granatami. Albo to z granatami, albo... Co to jest? Ogniotrwały. Zmniejsz obrażenia otrzymywane w wyniku poparzenia. O, to sobie to wezmę. I może jeszcze mistrz slalomu. Pokaż tatuaż. No, jak widzicie, mamy już trochę tego tatuażu zrobionego. Trzeba było jeszcze pozbierać te przedmioty kultu i tak dalej, chociaż one nie wpływają na tatuaż, tak mi się wydaje. Eee... No i dobra, w tym odcinku nie uda mi się zrobić wszystkich e, tych... <clears throat> wszystkich tych, e, jak się nazywa, obozów, ale zostało już tylko sześć, no siedem na upartego, ale zostało sześć tych obozów. Tak więc w następnym odcinku zajmiemy się po prostu tymi obozami. Także to by było na tyle. Jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jeśli jesteście no- nowi na moim kanale, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić nowych filmów na moim kanale. No i co? No i jeżeli ktoś jest ciekawy, co robię sobie w czasie wolnym i tak dalej, to może wbić na mojego Instagrama. Wszystkie linki są w opisie poniżej pod filmem. I co? No i to chyba byłoby na tyle. Siema!